Z udziałem naukowców różnych uczelni w Polsce i na Słowacji, duchownych, studentów oraz posłów odbyła się dwudziestego piątego listopada konferencja poświęcona działalności edukacyjno-społecznej kardynała Augusta Hlonda. Spotkanie zorganizowano w ramach ustanowionego przez Sejmik Województwa Śląskiego Roku kardynała Augusta Hlonda. Podczas sesji rozmawiano o działalności zmarłego w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku purpurata w kontekście dziejów ziemi śląskiej. Ogólnopolską konferencję zainaugurował biskup Piotr Greger, który przyznał, że z postacią kardynała Augusta wiążą go pewne wątki życiowe.
Przez cztery lata, jadąc autobusem do Mysłowickiego Liceum Ogólnokształcącego, bo tam się uczyłem, każdego dnia dwa razy, tam i z powrotem, przejeżdżałem obok domu rodzinnego państwa Hlondów. Dziś tego domu już nie ma. Tam jest teraz nowa droga, która prowadzi do Mysłowic. Z rodziną Augusta Hlonda mam także, aczkolwiek dalekie powiązania rodzinne. Jedna z sióstr księdza prymasa, Paulina Małgorzata, wyszła za mąż za Emiliana, za Emila Hellmana, którego brat August jest pradziadkiem moim, dziadkiem mojej mamy.
Przewodniczący Komitetu Naukowego konferencji, doktor habilitowany Krzysztof Śledziński z Uniwersytetu Śląskiego powiedział, że konferencja była okazją do lepszego przyjrzenia się postaci już dobrze rozpoznawalnej na ziemiach śląskich.
Kardynał nieustannie zabiegał o to, żeby odpowiednio ukształtować ducha polskiego w trudnych czasach, bo tak mamy ten okres po odzyskaniu niepodległości, kiedy trzeba było rzeczywiście budować struktury i tutaj pod tym względem rzeczywiście i rozwijał szkolnictwo, rozwijał również organizacje społeczne. Był wielkim społecznikiem. Nie tylko dbał o sprawy Kościoła, ale także narodu i ojczyzny. I to trzeba zdecydowanie tutaj podkreślić.
W konferencji udział wzięli naukowcy z uczelni Bielska-Białej, Uniwersytetu Śląskiego, Uniwersytetu Warszawskiego, Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, Uniwersytetu imienia Mickiewicza w Poznaniu oraz Uniwersytetu w Słowackim Preszowie. Kardynał August Hlond urodził się piątego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku w Brzęczkowicach w rodzinie wielodzietnej. Jako chłopiec wyjechał do Włoch, gdzie po ukończeniu szkoły wstąpił do Zgromadzenia Księży Salezjanów. Po złożeniu profesji zakonnej i zakończeniu studiów otrzymał dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset piątego roku święcenia kapłańskie w Krakowie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku papież Pius jedenasty mianował go administratorem apostolskim Górnego Śląska. Trzy lata później został biskupem nowo utworzonej diecezji katowickiej. Prymas Hlond zmarł dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w szpitalu sióstr Elżbietanek w Warszawie.